Akademia Gitary. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym świątecznym odcinku Akademii Gitary. Ja nazywam się Tomek i pokażę Ci, jak zagrać bardzo łatwą aranżację akordową do kolędy Cicha Noc. Oczywiście przypominam też, że wszelkie materiały dodatkowe do moich lekcji na YouTubie są dostępne dla patronów, a więc wejdź na mój profil na Patronite, zapoznaj się z ofertą, ale przy okazji przede wszystkim pobierz sobie darmową paczkę dwunastu utworów demonstracyjnych. No dobrze, moi drodzy, aby nie zanudzać, puszczam szybko lekcję i życzę miłej nauki.
Mam nadzieję, że z pomocą tej lekcji udało Ci się nauczyć grać tę kolendę. Odwiedź również playlistę z innymi kolendami oraz powiedz mi, jaką kolendę według Ciebie powinien przygotować jeszcze na przyszłe odcinki Akademii Gitary. Dziękuję za uwagę, życzę wesołych świąt, do zobaczenia, cześć!